Cześć, tu Kala. Przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem z podsumowaniem wszystkich prac, które zrobiłam szóstego maja z okazji Międzynarodowego Dnia Scrapbookingu. Jak widzicie, są to głównie prace, które stworzyłam na wyzwania w Craft O'Clock. Bardzo lubię ich wyzwania i zawsze wszystkich gorąco <laughs> zachęcam, żeby brać udział, bo paczki od Reni są naprawdę fajne. Jak zawsze moja kicia. Ale przede wszystkim chciałabym Wam pokazać efekt live'a, który zrobiłam dla sklepu Świat Pasji. Jeśli ktoś nie widział, serdecznie zapraszam. Link zamieszczę w opisie. Jest do obejrzenia na ich fanpage'u na Facebooku. Jest to pudełko na zdjęcia w stylu steampunk, takie męskie. Tego typu pudełka są świetną alternatywą dla osób, które nie chcą wklejać zdjęć do albumów albo po prostu nie chcą albumów, chcą mieć zdjęcia luzem, więc to jest taka alternatywa dla albumu tradycyjnego. Jak widzicie, już tutaj mieści się spokojnie zdjęcie dziesięć na piętnaście. Mamy wstążeczkę, która pomaga zdjęcia wyciągać, więc wszystko jest fajnie i wygodnie zapakowane. Można też tutaj umieścić jakiś drobny prezent. To jest miejsce na życzenia lub na jakąś kopertę. Można też umieścić z um, jakimś voucherem. Pudełko robiłam od podstaw z tektury e, typu permat, więc jeśli ktoś jest ciekawy, jak takie pudełko wykonać, to live czeka na Was, tak jak mówiłam, na fanpage'u Świat Pasji. Y, oczywiście zawsze przy wyzwaniach robię sobie też mini wyzwania sama w sobie. Było wyzwanie na zrobienie pracy ze zdjęciem, więc postanowiłam zrobić taki najmniejszy album scrapbookingowy <laughs> w życiu, jaki tworzyłam. On ma wielkość no prawie pudełka do zapałek, sześć centymetrów na cztery, no i tutaj niecałe półtora milimetr dwa grubości. E, oczywiście przy robieniu zapomniałam tutaj doliczyć grubość zdjęć, więc on troszkę mi się tu nie domyka, ale do czego mamy wstążeczkę. Zmieścił ponad dwanaście zdjęć. Więc pierwsze co, kieszonka, w kieszonce właśnie pierwsze zdjęcie. Zamieściłam tu zdjęcia z warsztatów stworzenia wianka lawendy z zeszłego roku, który bardzo polecam. Tutaj tworzyłyśmy tego typu wianeczki. No i mm, miejsce nazywa się Lawenda Krakowiany. Bardzo polecam. Prowadzi to moja przyjaciółka. Jest to świetne miejsce, żeby się zrelaksować. Mamy tam kilka różnych innych atrakcji, więc poszukajcie, zobaczcie. Pod Wrocławiem, tak a propos. No i jak widzicie, tutaj mamy klapeczkę. Tutaj takie klapeczki ozdobne.
Jeszcze więcej zdjęć. Tutaj y, selfie z wszystkimi dziewczynami, które brały udział. No i jeszcze taka mała koperta na małe co nieco, także zobaczcie, jakie skrapuszko małe, słodkie mi powstało. Kolejna mm, praca to było bingo i w tym momencie postanowiłam stworzyć też sobie wyzwanie i zrobić bardzo dużą kartkę. Ta kartka to jest połówka A cztery, ale zbigowana wzdłuż, więc to tak jakby mi taki duża D L K. Zobaczcie, tutaj jest tradycyjna D L K, więc jakie tutaj mamy proporcje. Myślę, że wyszło mi całkiem fajnie. Nie do końca moja kolorystyka, ale jak widzicie, jest to grubasek, bardzo fajny. Myślę, że idealnie na prezent. Dużo kwiatów, więc nie musimy <laughs> już się martwić o bukiety. Kolejne wyzwanie to był lift, lift pracy i tam mieliśmy do wykonania dwie kartki, no, podobne, podobne do siebie w sumie, takie rodzeństwo kartkowe. Ja postawi, postawiłam na taki styl vintage, retro. Jak widzicie, kolekcja Lost in Time. Lost in Time. No i tak, tutaj zrobiłam wzór przez maskę i zembosowałam na taki fajny brokatowo-złoty kolor. Jeszcze oprócz, a, przepraszam, oprócz całej kompozycji, tu koci włos mi się zaplątał chyba i trochę kleju. Mm, oprócz tego sobie podkreśliłam tego motylka i ważkę Glossy Accent, przez to mamy bardzo fajny taki punkt kulminacyjny na tej kartce. Wnętrze proste, jak zwykle karteczki wkładam przez na taki dziurkacz do zdjęć narożnikowym. Dzięki temu możemy w prosty sposób wydrukować sobie coś na tej kartce lub wymienić całkowicie tą kartkę i ją użyć jeszcze raz. Bardzo mi się podoba ta, ta, ten pomysł, żeby kartki używać jeszcze raz, że to nie będzie tylko jednorazowy pro, produkt. No i na końcu to jest już praca z live'em, z live'u, który praca, którą tworzyłam równo z live'em, czyli w godzinach od północy do pierwszej, czy nie, do drugiej prawie. Nie skończyłam ją równo na live'ie, tylko, tylko nie skończyłam jej ozdabiać, bo już musiałam iść spać. Jest to taki mały albumik harmonikowy, ale z klapkami. Renia robiła to z dwóch kartek chyba A cztery, ja robiłam to z jednej kartki A trzy, więc u mnie ta baza wygląda trochę inaczej. W środku, jak widzicie, jest dość prosta. Nie kombinowałam, bo jednak tutaj to jest bardzo mała forma, chyba dziesięć na dziesięć. Gdzie jest linijka?
No, tutaj jest dwanaście na dwanaście, tak? A kartki w środku mają jedenaście, no czyli mniej więcej tu się zmieszczą zdjęcia dziesięć na dziesięć, więc w sumie tutaj zostaje nam duży margines do, do ozdabiania, więc jeśli już, no to po wywołaniu zdjęć może ponaklejam jeszcze na nie jakieś kompozycje. No i tak samo Lost in Time wykorzystałam, bo po prostu już tą kolekcję mam na wierzchu i stąd wybór tej kolekcji. Także ja jestem bardzo zadowolona, że w jeden dzień udało mi się zrobić tyle prac. Gdzie jest moje skrapuszko? Jest. No szczególnie <laughs> podoba mi się ten, ten maluszek. Ja naprawdę jestem z niego zadowolona, bo ja bardzo lubię takie miniaturki, więc myślę, że jeszcze zrobię kilka tego typu portfelowych czy wręcz kieszonkowych albumików. Tak więc tak się prezentuje, prezentują efekty mojego świętowania dnia scrapbookingu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tak jak wspominałam, zapraszam na obejrzenie live'a. No, to wszystko. Pa!